Kresowe jadło gmina Lubaczów zaprezentowała po raz pierwszy w dwa tysiące dziewiątym roku. Od tego czasu potrawy tradycyjne z naszego regionu już nie tylko goszczą na naszych stołach, ale zaczęły pojawiać się na imprezach plenerowych czy kiermaszach w powiecie. Kresowa kuchnia to naturalne składniki, tradycyjne wykonanie i niepowtarzalny smak. Dziś marka ta wpisała się na stałe w Festiwalu Kultur i Kresowego Jadła, który od kilku lat przyciąga ponad dziesięć tysięcy uczestników z terenu województwa i spoza niego. Wydarzenie to ma bowiem wymiar międzynarodowy. Ze swoimi potrawami i kulturą przybywają tutaj miasta partnerskie Lubaczowa. W niedzielę trzeciego sierpnia w malowniczym zakątku Roztocza w Kresowej Osadzie w Paszni Dolnej odbyła się kolejna edycja Festiwalu Kultur i Kresowego Jadła. W Kresowej Osadzie i na placu festiwalowym znalazły się obozowiska rycerzy, tatarski czambuł, husaria Sobieskiego. Obok nich kilkadziesiąt kramów z kresowymi przysmakami, przygotowanymi między innymi przez koła gospodyń z powiatu lubaczowskiego i okolic oraz gości z Węgier i Ukrainy, tradycyjnych dań głównych, przystawek, ciast i nalewek, a także zakąsek wykonanych według tradycyjnych receptur. Przysmaki biorą udział w konkursie Kresowe Jadło. Te najlepsze wybiera jury, któremu corocznie przewodzi kulinarna gwiazda. W tym roku była to aktorka, gwiazda Polsatu Cafe z programu Zdrowie na Widelcu Anna Gudzik.
Życzę jeszcze Państwu tak licznie tutaj. Bardzo dziękuję i mam nadzieję, że do zobaczenia. Dziękuję bardzo, do widzenia. Anna Gudzik.
Wielkie brawa, proszę Państwa. Laureaci konkursu na kresowe jadło i najlepszą potrawę na bazie miodu. Jury szanowne.
Odbył się także konkurs na najlepszą potrawę na bazie miodu. Nie zabrakło więc lubaczowskich miodów, także na stoiskach oraz wyrobów prezentowanych przez producentów żywności, wędlin wędzonej na miejscu kiełbasy oraz stoisk rękodzielników oraz twórców ludowych, między innymi z zabawkami, wyrobami z drewna, haftami, biżuterią, bukieciarstwem i wystawą malarską. Jednym z głównych punktów corocznego festiwalu jest historyczna inscenizacja bitwy króla Jana trzeciego Sobieskiego pod Niemirowem, która odbyła się podczas wyprawy Sobieskiego na czambuły tatarskie w ramach wojny polsko-tureckiej. Oprócz tej lekcji historii uczestnicy festiwalu mogli także wziąć udział w turnieju rycerskim oraz obejrzeć pokazy walk.
Zdwojony szyk halabard. Ta straszliwa machina wojenna działa niezawodnie. To doświadczeni, profesjonalni żołnierze.
Wśród atrakcji Kresowej Osady, wpisanych na stałe w jej progi, takich jak karczma żydowska, gdzie powstają najsmaczniejsze dania według tradycyjnej receptury, warsztaty rzemieślnicze oraz mini-zoo, odbyła się także bitwa łucznicza z udziałem także najmłodszych. Można było więc nauczyć się strzelania z łuku.
Tak, do strzelania. Ręka z łukiem jest w stronę tarczy, leciutko ugięta w łokciu, żeby nie podstawić łokcia pod...
A tuż obok odbywała się loteria zręcznościowa, gdzie każdy, zdobywając punkty, mógł wygrać pluszowego misia. Nie zabrakło także atrakcji dla najmłodszych, którzy mogli nie tylko bawić się na dmuchanych zamkach i zjeżdżalniach, ale także spróbować swoich sił w walce na kijki oraz pojeździć na kucyku.
Degustacjom, pokazom i wielu różnorodnym atrakcjom towarzyszy przez cały czas trwania festiwalu muzyka. Gwiazdą tegorocznego festiwalu była Anna Wyszkoni.
Mógłbyś zapytać, czy cię kocham, ale wtedy otwierasz otchłanie. Więc jak widzisz, mój kochany, to wcale nie jest takie dobre pytanie. Zapytaj, za co cię kocham, bo to nieprawda, że kocha się za nic. I to nieprawda, że za wszystko. Zapytaj mnie o to, kochany. A ja kocham cię, a ja kocham cię za to. Mówi, opisuje powietrze. A ja kocham cię za to, a ja kocham cię za to. Kocham cię za to, że jesteś. Zdejmij wszystkie guziki, te skarpetki na rękach, a pieniądze oszczędzaj w plastikowych butelkach. Na cześć wariata. Śpiewaj głośno w urzędach, zamień oczy na błysk, mów dziś wszystkim dzień dobry, oddaj wszystko za nic. Na cześć wariata. Smutnym jakże nudno być i grzeczność także schowaj w kieszeń, a mały grzeszek choćby dziś wysoko twoją duszę uniesie. Smutnym jakże nudno być i grzeczność także schowaj w kieszeń, a mały grzeszek choćby dziś wysoko twoją duszę uniesie. Smutnym jakże nudno być i grzeczność także schowaj w kieszeń, a mały grzeszek choćby dziś wysoko twoją duszę uniesie. Smutnym jakże nudno być i grzeczność także schowaj w kieszeń.